Wierzę, że w pielęgnacji nie chodzi tylko o to, aby zakrywać niedoskonałości kolejnymi warstwami makijażu. Wierzę, że prawdziwa pewność siebie bierze się ze zdrowego fundamentu, silnej, nienaruszonej bariery naskórkowej, która radzi sobie sama bez naszej ingerencji. Bardzo często, a nawet zbyt często niszczymy naszą twarz zbyt agresywnymi zabiegami, niedostosowanymi do wieku, do stylu życia, albo także w domu nasza pielęgnacja jest często zbyt mocna, bo chcemy na już, na szybko, aby był efekt natychmiast i łączymy kwasy z retinolami, goniąc za szybkim efektem. Ale, ale dzisiaj w tym filmiku chciałabym abym zachęcić do czegoś odwrotnego, powrotu do początku i do regeneracji. I jak możemy to zrobić? Przestańmy walczyć z naszą skórą, a zacznijmy ją słuchać i zacznijmy ją karmić najlepszymi składnikami, które wpłyną na odbudowę bariery naskórkowej. Ona jest niezbędna, jest to taka struktura na naszej skórze, która chroni nas przed całym, przed tymi czynnikami środowiska zewnętrznego. Jeżeli mamy złą pielęgnację, zbyt mocno agresywną pielęgnację albo niedobre produkty do mycia naszej skóry, ta bariera naskórkowa nie ma możliwości się zregenerować. Cały czas jest naruszana, wtedy nasza skóra cały czas jest bardziej narażona na wszystkie czynniki środowiska zewnętrznego. Dlatego dzisiaj chciałam się w tym filmiku skupić na mlecznych tonikach, które będą zawierały gamę produktów tych wszystkich substancji niezbędnych dla Twojej skóry, aby odbudować barierę naskórkową. To sposób na dostarczenie Twojej skórze lipidów, ceramidów oraz składników aktywnych, które ukoją Twoją skórę, dostarczą mi tych składników, aby bariera naskórkowa w końcu mogła się dobrze zregenerować. I wówczas wszystkie zabiegi i całą pielęgnację, którą stosujesz w domu, będzie działała znacznie, znacznie lepiej, a sama poczujesz większą satysfakcję i przyjemność z codziennej pielęgnacji. W gąszczu produktów znalazłam produkty, które będą idealne, zgodne z tą filozofią odbudowy naszej bariery i będą wzmacniać ten nasz mur chroniący nas przed czynnikami środowiska zewnętrznego. Podzieliłam je na dwie części. Kolejność nie jest od najlepszej do najmniejszej. Podzieliłam je w dwóch grupach. Odbudowa oraz te, które wydobywają blask, czyli glow. Glow jest teraz bardzo pożądany zarówno w zabiegach kosmetologicznych, jak i w codziennej pielęgnacji przez Was, przez Ciebie. Dlatego stwierdziłam, że ten podział ułatwi Ci również sprawę w wyborze odpowiedniego produktu dla Ciebie. Przygotowałam sześć produktów w gąszczu tych wszystkich produktów, które stwierdziłam, że mają bardzo dobre składy i są napakowane super substancjami aktywnymi, które będą służyły jednemu celowi, Twojemu zdrowiu skóry.
Pierwszą grupą, czyli ten fundament i odbudowa, czyli Twoja regeneracja, tutaj bardzo dobrze sprawdzają się dwa kosmetyki. Tutaj bardzo dobrze sprawdzi się doktor Jart Ceramidin oraz Uzdrovisko. Jeżeli czujesz, że Twoja skóra piecze, swędzi, szczypie, a szczególnie w tej porze, którą mamy teraz za oknem, kiedy powietrze jest znacznie bardziej suche, w powietrzu unosi się mnóstwo zanieczyszczeń. Produkty, które są napakowane bardzo dużą ilością ceramidów, czyli pomagają zespolić ten mur i mm, uszczelnić Twoją barierę naskórkową i chronić Twoją skórę. Uważam, że bez naprawy pęknięć żaden kosmetyk nie jest w stanie zadziałać prawidłowo. doktor Jart to jest już w ogóle standard, a Uzdrovisko, Janik z Uzdrowiska, to dowód na to, że natura, polska produkcja i bardzo dobra cena za produkt naprawdę mogą działać cuda. Więc jeżeli nie chcesz przepłacać zbyt dużo, polecam Ci ten produkt. Produktami to jest Veoli Botanica oraz Basic Lab. Są zaawansowane technologie, połączenie bardzo dużej ilości składników, służące Twojej barierze naskórkowej, ale również warstwie rogowej. Basic Lab nazywa swój produkt primerem i jak najbardziej, bo to jest baza. Wybieram ten produkt szczególnie po zabiegach medycyny estetycznej albo zabiegach z użyciem peelingów chemicznych, dlatego że wiem, że skóra w tym czasie jest wysoko wrażliwa i potrzebuje ona specjalnego traktowania i specjalnych produktów kosmetycznych, aby mogła się w pełni dobrze regenerować. Jest to też kosmetyk dobry dla osób, które mają skórę wrażliwą, łojotokową. Myślę, że większość osób pokocha ten produkt. Natomiast jeżeli chcemy połączyć odbudowę bariery naskórkowej z istnym glow, to tutaj mam dla Ciebie dwa produkty, Tir and Beauty and Johnson. Wszyscy mówią o Glass Skin, ale dla mnie to nie tylko estetyka. Ta piękna tafla na skórze to jest właśnie dowód, że Twoja skóra jest dobrze nawilżona, bariera jest dobrze zregenerowana, że aż lśni. Tirtir i Beauty and Johnson, dlaczego lubię te produkty? Dlatego, że dają one efekt tego glass skin, ale nie poprzez naładowanie brokatem, ale poprzez fajne składniki aktywne, które możemy tam znaleźć, takie jak ceramidy, lipidy, a dodatkowo zawierają już jeszcze składniki aktywne, które wpływają pozytywnie na kondycję Twojej skóry. Używając tych sześciu kosmetyków, oczywiście nie wszystkich naraz, każdy z nas powinien sobie znaleźć idealne dla siebie. Jeżeli już Twoja skóra napełni się w odpowiedniej ilości tymi składnikami aktywnymi i tymi ceramidami, będzie Twoja skóra piękna, zadbana, będzie ten efekt glass skin i dzięki temu będziesz pokazywała swoją piękną skórę, która będzie sama mówiła, że moja skóra jest piękna i zdrowa i zadbana. Wybór kosmetyku tak naprawdę zależy całkowicie od Ciebie, czy wybierzesz polski Veolin, czy koreański Tirtir.
Wszystko tak naprawdę zależy od Twojego budżetu i preferencji. Chciałam Ci tylko pokazać, że na różnych progach cenowych można znaleźć bardzo dobre produkty napakowane ceramidami, lipidami i składnikami, które bariera naskórkowa Ci podziękuje, a Twoja skóra będzie miała piękny glass skin. Pamiętaj, że najważniejsze jest, dlaczego sięgasz po te kosmetyki, dlaczego sięgasz po jeden z konkretnych kosmetyków. Nie sięgaj, ponieważ są modne, tylko sięgaj po nie dlatego, że wiesz, że Twoja skóra potrzebuje odbudowy bariery naskórkowej, że jesteś świadoma podstawowej pielęgnacji i podstawowych zasad, aby dobrze dbać o Twoją skórę. Przestań walczyć ze swoją skórą, a zacznij ją kochać i szanować, a ona odpłaci Ci się tym samym. Dlatego zawsze zaczynamy od uszczelnienia bariery naskórkowej, a jeżeli sama nie wiesz, jak to zrobić, nie wiesz, jak dobrać prawidłową pielęgnację, serdecznie Cię zapraszam do mojego gabinetu, dobierzemy tutaj dla Ciebie odpowiednią pielęgnację. Pisz śmiało również w komentarzach, chętnie odpowiem na Twoje pytania. Uważam, że prawidłowa pielęgnacja dobrana indywidualnie jest to filozofia odpowiedniego dbania o skórę, a nie sięgania i iścia za modą. Jest to szacunek dla siebie, dla swojej skóry. Musimy zadbać o barierę naskórkową i do, do, mm, oraz dostarczać takich kosmetyków, które jej nie będą za bardzo niszczyć. Na dziś napisz mi, czy znasz już któryś z tych kosmetyków i czy już go stosowałaś. Napisz w komentarzu, co o nim sądzisz i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!